Cześć! Dzisiaj pokażę Wam fajną zabawę, do której będziecie potrzebowali wykałaczki, kolorowe słomki albo takie fajne czarno-białe, jeżeli Wam uda się gdzieś takie dostać, i nożyczki. Zabawa polega na tym, żeby poprzecinać słomki na małe kawałki nożyczkami, tego typu, takie mniej więcej 2-centymetrowe. A na czym polega zabawa? Na tym, żeby wykałaczką bez pomocy drugiej dłoni spróbować złapać słomki w wybranym wzorze. Ja na przykład wybrałam sobie w małe kropeczki i nawlekamy, co nie jest takie proste, <laughs> jak widzicie. Nie jest to łatwe zadanie, ale świetne ćwiczenie motoryczne i daje wiele możliwości kombinowania, rywalizowania, a nawet układania sekwencji. Zresztą zobaczcie sami. Dla młodszych dzieci możecie użyć słomek bardziej zróżnicowanych kolorystycznie, żeby było im łatwiej. Potem możemy też sobie zrobić zabawę w układanie sekwencji, czyli że musimy nadziewać, załóżmy, w takiej sekwencji albo w takiej. Wymyślamy sobie wzór dany i dziecko łapie. Załóżmy, że wybieramy ten wzór, czyli zaczynamy od kropeczek, potem mniejszych i paseczków, czyli łapiemy kropeczki, musi się zgadzać, mniejsze kropeczki znowuż łapiemy, zgadza się, i paseczek. Dziecko uczy się, co to jest sekwencja, co to jest powtarzalność wzoru i wracamy z powrotem znowuż.